Rzeszutko, 25, ręka do góry. Grzegorz Matłok, 20. Sebastian Berger, numer 3.
Chciałeś dobrze, ale ci nie wyszło.
I Krzysztof Winczura, numer 30. To pierwsza czwórka dzisiejszej imprezy. Ale kto z nich będzie na podium z numerem 1? Kto będzie na podium z numerem 2? A kto na podium z numerem 3? I już za chwileczkę emocje będą sięgały zenitu. A kto najlepszy, o tym przekonamy się. Sędzia bierze głęboki oddech, wszyscy patrzą na niego i chwila ciszy. Start. I wystartowali Krzysztof Winczura! Mocno poszedł! I jak tylko Rzeszutko, kto w nich będzie? Rzeszutko, Winczura!
Zjebał.
A więc, proszę Państwa, ale start, proszę Państwa, niesamowite emocje! Adrian Rzeszutko, Krzysztof Winczura i w takiej kolejności jadą. I Matłok na trzecim miejscu, ale to wjechali my dopiero w ratusz. A w jakiej kolejności wyjadą? Czy Adrian? Jest Adrian, jest Winczura, jest Matłok. Troszkę dalej został, nie wiem, Sebastian Berger, nadal na całej odległości, już tak łatwo nie ucieka Adrian Rzeszutko, chociaż ma zdecydowane prowadzenie, wyjście w prawy zakręt, tam rzuciło Winczurą, ale tuż za nim siedzi mu na kole Grzegorz Matłok, przejechali, nadal ta sama kolejność, rozpędza się Adrian Rzeszutko, Krzysiek Winczura, ale atakuje Matłok Grzesiek, a na czwartym miejscu Sebastian Berger. Padamy tutaj koło naszego stanowiska, bo to ostatnia ich prosta, odsuwamy się, oni już idą na pełne ryzyko, już nie ma żartów, to wielki finał. Jest Adrian Rzeszutko, jest Krzysiek, jest Jana, na drugim miejscu Matłok, trzecie miejsce Winczury, walczymy do końca, Adrian Rzeszutko, Grzegorz Matłok, zadowolony również Krzysztof Winczura i